Witaj w Graj Swój Tenis Podcast, miejscu, gdzie psychologia spotyka się z rywalizacją, a zwycięstwo zaczyna się w głowie. Przed Tobą odcinek o tym, jak myślą mistrzynie i dlaczego warto ich czasem słuchać.
Ktoś kiedyś powiedział, że najlepiej uczymy się na własnych błędach i to niby mądrze, ale szczerze, wolałabym czasem uczyć się na cudzych. Tych osób, które już przeszły przez ogień, pot i tiebreaki i są teraz silniejsze, albo uczyć się na cudzych doświadczeniach, bo życie jest za krótkie, żeby wszystkiego próbować samodzielnie. No i właśnie o tym będzie ten odcinek. Trzy tenisistki, trzy finały, różne postawy i wypowiedzi, które, jeśli się dobrze przyjrzeć, mają w sobie więcej niż niejeden rozdział z podręcznika do psychologii. Ale zanim przejdę do tych mistrzowskich cytatów, zrobię szybki przystanek przy mojej ulubionej teorii, takiej, która pokazuje, że warto patrzeć na innych i czerpać z ich doświadczeń. Bez moralizowania, bez nadmiernej powagi, za to z konkretem i podpowiedzią, jak to wykorzystać, nie tylko na korcie. Nim trafimy na największe korty świata, spójrzmy na chwilę przez psychologiczne okulary. Dlaczego w ogóle warto przyglądać się temu, co mówią inni, jak się zachowują i jak reagują w ważnych momentach? Tu właśnie z pomocą przychodzi teoria społecznego uczenia się. Twórcą był profesor Albert Bandura. Teoria powstała w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym, ale jest oczywiście aktualna i szeroko wykorzystywana między innymi w edukacji, psychologii, psychologii sportu, terapii czy marketingu. Pracę nad nią prowadził Bandura wraz z zespołem badawczym i to nie był szybki szkic na serwetce, tylko solidnie udokumentowana teoria oparta na badaniach eksperymentalnych i obserwacyjnych. Bandura pokazał, że uczymy się nie tylko przez doświadczenie i własne błędy, ale przede wszystkim przez obserwację innych ludzi. Ten proces nazywa się w psychologii modelowaniem. Bandura wyróżnił cztery warunki, które muszą być spełnione, żeby takie uczenie się było skuteczne. Skupienie uwagi, czyli musimy zauważyć, dostrzec dane konkretne zachowanie. Zapamiętanie, czyli to, co widzimy, przetwarzamy. Następnie próbujemy powtórzyć to zachowanie we własnym działaniu. I motywacja, musimy wierzyć, że to działanie może przynieść nam korzyść. I jak to działa w praktyce? Bandura uważał, że większość naszych zachowań nabywamy przez obserwację cudzych działań, a wcale nie przez własne doświadczenia. I choć brzmi to trochę jak skrót, to tak właśnie działa nasz mózg. Jest ekonomiczny. Zamiast przewracać się samemu, wolimy zobaczyć, gdzie inni się wywrócili i ominąć kałużę. Ale działa to też w pozytywnej wersji. Wyobraź sobie, że widzisz, jak doświadczony zawodnik wraca po podwójnym błędzie serwisowym, ale zamiast rzucać rakietą, robi na przykład głęboki wdech, ustawia się i gra dalej z pełnym skupieniem. Widzisz, że to działa, to ważny moment, bo obserwując innych kalkulujemy, czy takie zachowanie przyniosło naszemu modelowi coś dobrego. To oczywiście dzieje się nie do końca świadomie, to dzieje się błyskawicznie, ale widzimy, że to nie przypadek i następnym razem, gdy sam lub sama jesteś w podobnej sytuacji, próbujesz też tak robić. Właśnie na tym polega uczenie się przez obserwację. Nie musisz się przewracać, aby wiedzieć, że warto patrzeć pod nogi, ale też możesz zobaczyć, jak ktoś inny przeszedł przez trudną sytuację z klasą i zrobić tak samo. To, kogo obserwujemy, też ma znaczenie. Im bardziej kogoś lubimy, cenimy, podziwiamy, tym większy wpływ ma na nas jego działanie. Reguła autorytetu, atrakcyjność, reguła sympatii i lubienia działają tutaj pełną parą, dlatego sportowcy, celebryci, aktorzy, liderzy są tak silnymi modelami. Warto też wspomnieć o bardzo ważnym czynniku, który Bandura wniósł do psychologii, czyli o poczuciu oczekiwanej skuteczności. Mówiąc prościej, jest to nasza wiara w to, że jesteśmy w stanie coś zrobić, że nie tylko fajnie byłoby umieć, ale że naprawdę może mi się udać. To jeden z tych wątków, które często decydują o tym, czy podejmujemy jakieś działanie, czy tylko marzymy, że coś zrobimy, siedząc na kanapie. To mega ważny temat, który planuję rozwinąć w kolejnych odcinkach, więc jeśli Cię to interesuje, to chyba już widać, słychać, że warto zasubskrybować ten podcast. Wracając do naszego wzoru do naśladowania, nawet jeśli ten wzór jest świetny, nie zadziała, jeśli nie uwierzymy, że możemy go naśladować. Dlatego ta nauka przez obserwację to nie jest ślepe kopiowanie, to jest proces, tworzenie własnej wersji danego zachowania, która jest dostosowana do naszych możliwości i przekonań. I właśnie z tych wszystkich powodów postawy, słowa mistrzyń po finałach, poważnych turniejach i wydarzeniach mają ogromną moc. Więc skoro już wiemy, że nie trzeba wszystkiego przeżywać na własnej skórze, czas przyjrzeć się tym, od których warto się uczyć. Zaczniemy tam, gdzie sezon się rozkręca, na australijskich kortach, razem z Madison Keys. Początek podróży to Australia, Madison Keys, która w tym sezonie nie tylko pokazała klasę na korcie, ale też podzieliła się czymś bardzo ważnym poza nim. Ta zawodniczka od dzieciństwa marzyła o wielkich turniejach. Jej tenisowa podróż zaczęła się od momentu, gdy jako mała dziewczynka zakochała się w sukience Sereny Williams.
Niedługo później rozpoczęła treningi, a już w wieku czternastu lat wygrała swój pierwszy profesjonalny mecz. Talent eksplodował, ale oczekiwania także. Przez lata prawie wszyscy mówili o niej jako o przyszłej mistrzyni Wielkiego Szlema. Działała zgodnie z planem, kontrola, rutyna, precyzyjny trening, wszystko według sportowego schematu. Skup się na tym, co możesz kontrolować, na przygotowaniu, koncentracji, nawykach. Ale chociaż to dosyć dobrze działało, to jednak coś tu Madison nie do końca grało. Z biegiem czasu Keys poczuła, że ten system, który przez lata pomagał jej przetrwać, nie wystarcza do tego, by ona czuła się w tym dobrze. Pojawiła się presja i to nie tylko ta z zewnątrz, ale też ta wewnętrzna, od siebie samej. Bo skoro inni czekają, skoro wszystko jest zaplanowane, to czemu ja nie czuję radości? No i dlaczego nie ma tego stempla jakości w postaci tytułu wielkoszlemowego? Przełomem była decyzja o terapii. Wbrew stereotypom, wbrew oczekiwaniom, Madison musiała zrobić coś niełatwego. Przyznać się przed sobą, że jednak nie wszystko jest okej. Podczas sesji terapeutycznych zaczęła mówić o sobie nie tylko jako o tenisistce, ale jako o człowieku, o presji, o lękach, o tym, jak postrzega siebie, o tym, jak czasem trudno jest przyznać się jej do emocji, które nie pasują do obrazka profesjonalnej zawodniczki. W wywiadach przyznawała też, że terapia pomogła jej zrozumieć siebie i poradzić sobie z presją zawodową oraz osobistą. Podkreślała, że dzięki tej pracy nauczyła się akceptować swoje wszystkie emocje i przestała definiować siebie wyłącznie przez pryzmat osiągnięć sportowych. Dziś Madison mówi o czymś jeszcze, o radości z gry. Nie sztucznej, nie pozowanej do kamery, ale tej autentycznej, szczerej, prawdziwej, płynącej z wnętrza. Bo kiedy masz odwagę, mówi Amerykanka, zajrzeć w siebie i przyznać się do tego, co naprawdę czujesz, presja nie musi już przygniatać. Może stać się twoją siłą. Przyznała, że wie, jak łatwo ten przekaz brzmi, jakby był wyjęty prosto z jakiegoś podręcznika albo poradnika, ale dla niej to nie była teoria. U niej to naprawdę zadziałało. A kto oglądał Australian Open dwa tysiące dwudziesty piąty, ten chyba nie ma wątpliwości, bo to było widać w sposobie, w jaki Madison poruszała się, jak reagowała na punkty, jak oddychała po wygranych gemach. Nie tylko grała dobrze, wyglądała na szczęśliwą, nie przestraszyła się ani presji, ani rywalek. Myślę, że spokojnie może to być ta nasza pierwsza lekcja od kobiety zawodniczki, która zrozumiała, że kontrola to nie wszystko, jeśli nie masz kontaktu ze sobą. A teraz zmieniamy kontynent, zmieniamy tempo, przenosimy się do Dubaju, gdzie o swoim doświadczeniu opowiedziała Mirra Andreeva, najmłodsza z naszej trójki mistrzyń, ale z lekcją zaskakująco dojrzałą.
Czas na zupełnie nowe spojrzenie, ale wcale nie mniej głębokie. Przenosimy się na korty, gdzie błyszczała Mirra Andreeva. Jeśli słuchaliście odcinka trzeciego mojego podcastu, to już wiecie, że to zawodniczka, która zaskakuje nie tylko stylem gry, ale też dojrzałością mentalną. A jeśli nie słuchaliście, to serio warto nadrobić. Dziś skupię się więc tylko na jednym wyjątkowym geście, takim, który nie pojawia się często, a który ma ogromną siłę. Po swoim meczu w Dubaju, a potem znów w Indian Wells, Mirra stanęła przed mikrofonem i wygłosiła te tradycyjne, zwyczajowe podziękowania dla teamu, dla sponsorów, dla widzów, dla ekipy. Ale później powiedziała coś, co wielu z nas powinno usłyszeć nie tylko raz w życiu. Z uśmiechem i z pełnym przekonaniem powiedziała: na koniec, ale to nie mniej ważne, chcę podziękować sobie. Wiem, przez co przeszłam, więc dziękuję sobie za to, że zawsze w siebie wierzyłam. Dziękuję sobie za to, że nigdy się nie poddałam i zawsze radziłam sobie z presją. Dzisiejszy dzień nie był łatwy, ale postanowiłam dać z siebie sto procent, więc dziękuję sobie za to. Brzmi odważnie? Może, ale też niesamowicie prawdziwie, bo przecież kto, jeśli nie my sami, widzimy nasze codzienne zmagania, ciche decyzje, walkę z presją, momenty zwątpienia i te chwile, gdy mimo wszystko wstajemy i robimy swoje. Nawet jeśli na zewnątrz nie wygląda to spektakularnie, my wiemy, ile nas to czasem kosztuje. Mirra Andreeva przypomina, że mentalność zwycięzcy to nie tylko twardość i skupienie. To także umiejętność zauważenia swojej siły, doceniania własnej drogi, nawet małych, niewielkich, drobnych, ale codziennych gestów i przyznania: dałam radę i jestem z siebie dumna. To taka lekcja, którą możemy zabrać ze sobą nie tylko na kort, ale wszędzie, gdzie mierzymy się ze sobą samym. A teraz ostatnia, trzecia lekcja. Lecimy do Miami. No dobrze. Australia była o szczerości, Dubaj o wdzięczności, a teraz Miami, gdzie Aryna Sabalenka pokazała, że czasem największą zmianą nie jest to, co robisz, ale jak to robisz. Sabalenka od lat znana była z potężnych uderzeń i równie potężnych emocji, kiedy coś nie szło, było to widać. Słychać też. Ale ostatnio coś się zmieniło. Aryna przestała krzyczeć na swój serwis i zaczęła wygrywać.
W przeszłości zmagałam się z wieloma różnymi problemami, mówiła niedawno pierwsza rakieta świata. Przechodziłam przez trudne momenty, a mój serwis sprawiał mi ogromne kłopoty. Przez jakiś czas w ogóle nie mogłam serwować, mówiła Sabalenka i przyznawała, że to był ten moment, w którym zrozumiała, że nawet jeśli zawodzi najważniejszy element jej gry, to ona może nadal wygrywać, bazując na innych atutach. I to był pierwszy krok do tego prawdziwego przełomu, a kropkę nad i postawiła nie technika, tylko mentalność. Pewnego dnia Aryna pomyślała sobie podobno: wiem, że w życiu są o wiele poważniejsze problemy niż jakikolwiek nieudany mecz. Cokolwiek się stanie na korcie, nie będę pokazywać tych negatywnych emocji. I właśnie wtedy nastąpił ten moment symbolicznego kliknięcia, gdy przestała reagować, jak sama mówi, jak dziecko, które rzuca rakietą i zaczyna płakać, a zaczęła działać jak ktoś, kto wie, po co jest na korcie. Nie chodzi oczywiście o to, że emocje u niej przestały się pojawiać, one nadal są, to naturalne, ale nie rządzą już jej grą. Dziś to ona stara się rządzić sobą, z chłodną głową, pewnością, spokojem, który może budzić respekt. Dostrzega to, co ma, czym dysponuje, nie skupia się na brakach, jak na przykład gorszym uderzeniu serwisowym czy gorszym momencie w meczu. Stara się koncentrować na zasobach, na tym, co ma, co potrafi, co umie i co w danym momencie działa. Ostatnia lekcja tego odcinka mogłaby więc brzmieć: nie zawsze trzeba więcej siły, czasem trzeba więcej spokoju. A skupianie się jest super, jeśli koncentrujemy się na tym, co nas buduje. Trzy kobiety, trzy różne drogi, a zostawiają nam coś, z czego możemy korzystać. Wystarczy tylko patrzeć, słuchać, obserwować i zamodelować się. A jeśli czujesz, że ten odcinek dał ci do myślenia, podziękuj sobie jak Mirra, uciesz się grą i doceń czas na korcie jak Madison, bądź dla siebie bardziej wyrozumiała lub wyrozumiały i nie krzycz na siebie jak Aryna na serwis.
To był Graj Swój Tenis Podcast. Dziś o mistrzyniach, które przypomniały nam, że siła zaczyna się tam, gdzie jest szczerość wobec siebie. Jeśli ten odcinek zostawił z tobą choć jedną myśl, subskrybuj Graj Swój Tenis i koniecznie wracaj po więcej, bo psychologia to nie teoria, to codzienna praktyka.